Jak ustawić domyślną stawkę VAT dla usług jednorazowych w subiekcie GT? Podczas wystawiania dokumentów handlowych istnieje możliwość wprowadzania na ich listę usług jednorazowych. Są to usługi, dla których program nie zakłada kartotek asortymentowych w module Towary i usługi. Występują one jedynie na dokumencie, na którym zostały wprowadzone. Każda z takich usług standardowo przyjmuje stawkę VAT 23%. Możesz ją zmienić bezpośrednio na dokumencie. Jeśli jednak chcesz, aby każda nowo dodawana usługa jednorazowa wprowadzana była z inną stawką VAT, np. 8%, przejdź do modułu Parametry, sekcja Administracja. Odnajdź konfigurację o nazwie Parametry subiekta i na zakładce Stawki VAT z listy rozwijanej dla usług jednorazowych określ odpowiednią stawkę. Zmiany zatwierdź przyciskiem OK. Gotowe! Od teraz każda nowa usługa jednorazowa wprowadzana na dokument handlowy przyjmować będzie zdefiniowaną w parametrach stawkę VAT.